Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski. O zabranie głosu proszę gospodarza dzisiejszego spotkania, burmistrza miasta Szczecinka, pana Jerzego Hardie-Douglasa.
Dziękuję bardzo. Chciałem na początku oczywiście pana prezydenta bardzo serdecznie przywitać w Szczecinku. Sprawdziliśmy to z całą pewnością. Jest pan pierwszym prezydentem trzeciej RP, który przyjechał w trakcie urzędowania do Szczecinka. Także tym bardziej jest nam miło i bardzo dziękujemy.
Podejrzewam, że drugi też tu nigdy.
Tak jest, tak. To jest bardzo, bardzo trafna uwaga. <laughs> Myśmy nawet sprawdzili, że ostatnio aż tak ważną osobą, która była w Szczecinku, był Ulrich von Jungingen. To było w 1409 roku. Panie prezydencie, ja mam do pana taką prośbę. Pan zechciał tutaj troszeczkę stanąć z boku, bo ja chciałbym panu w pigułce pokazać Szczecinek, miasto, w którym pan do tej pory chyba nie był, a jeżeli to dawno i my nic o tym nie wiemy, na pewno nie jako prezydent. Dostałem właściwie misję trudną do wykonania, ponieważ mam na prezentację 7 minut, a już zająłem z niej minutę. Także proszę, jedziemy, tak? Momencik, tak, teraz się okaże, że to nie działa. Działa, działa. Już przerzuciłem. O. Zacznę od tego, że Szczecinek jest tak piękny między innymi dlatego, że jest niesamowicie położony. Jest to miasto na przesmyku między jeziorami. W swoich granicach administracyjnych zawiera 3 jeziora. Zajmuje teren 48 km², a liczba ludności waha się w okolicy 40 tysięcy. Jak widać tutaj jest na rubieżach województwa zachodniopomorskiego. Tutaj mamy województwo pomorskie, wielkopolskie, no i Szczecinek <clears throat> jako stolicę powiatu szczecineckiego. W czasie ostatnich lat, między rokiem 2006 a 2013 wydaliśmy na rozbudowę zmiany w Szczecinku 240 milionów złotych, z tego 154 miliony złotych to jest dofinansowanie przede wszystkim z Unii Europejskiej, ale nie tylko. Te środki zewnętrzne pozwoliły nam całkowicie właściwie zmienić nasze miasto. Szczecinek jest bardzo ważnym węzłem kolejowym, leży na przecięciu dwóch dróg krajowych. Dla nas najważniejsza jest droga numer 11. Być może pan prezydent coś słyszał o staraniach tutaj miast, które są wzdłuż jedenastki, żeby... <laughs> Nie będę kończył, wie pan doskonale, o co chodzi. Tutaj lobbying jest bardzo potrzebny, a ta droga, może patetycznie mówią, że jest drogą życia dla miast, które leżą wzdłuż jedenastki, przede wszystkim dla Piły i Szczecinka, i naprawdę nie ma w tym żadnej przesady.
Parę lat temu, opracowując strategię rozwoju miasta, doszliśmy do wniosku, że musimy postawić równolegle ze względu na piękne położenie Szczecinka na rozwój turystyki, ale również rozwój przemysłu, który zapewnia miejsca pracy. Jeżeli chodzi o przemysł w Szczecinku, mamy tutaj kilka dużych zakładów pracy. Największym zakładem jest Kronospan, to jest firma z kapitałem zagranicznym, austriackim, prywatna, produkująca. Jest to największa na świecie firma produkująca płytę meblową. Oprócz tego mamy bardzo dużą, też największą w Polsce firmę, fabrykę Schneidera i różne inne. Ja chciałem tutaj dosłownie jako ciekawostkę pokazać firmę niezwykle interesującą, Trawnik Producent. Wszystkie stadiony w tej chwili ważniejsze w Polsce są zaopatrywane przez firmę pana Gumieniczuka w trawę z rolki. Mało tego, ma już promesę na obsługę, nie wiem, chyba Mistrzostw Europy, które mają się odbyć w Rosji. Także jak coś tutaj pochrzaniłem, to przepraszam bardzo, ale no nie jestem specjalistą od piłki nożnej. Olbrzymią w tej chwili wagę przywiązujemy do rozwoju klastra meblowego. To jest, to jest rzecz, która się dzieje w tej chwili. Tak? Jest budowana pierwsza duża hala, to są mniej więcej te tereny. Mam nadzieję, że to jest początek tylko tych inwestycji. Ona powinna być pierwsza hala oddana w przyszłym roku. To będzie kilkaset nowych miejsc pracy i mamy nadzieję, że jest to pomysł, na którym można opierać myślenie o rozwoju naszego miasta. I parę słów na temat infrastruktury społecznej. Pan prezydent powiedział, że lubi jeździć na prowincję. Ja oczywiście tego nie odebrałem w żaden sposób pejoratywnie. Jesteśmy do pewnego stopnia prowincją, ale chcę pokazać, że można również na prowincji, że tak powiem, mieć wszystkie atuty te, które ma się w dużym mieście, czyli mieć dobre szkolnictwo, dobrą opiekę zdrowotną, mieszkać w bezpiecznym mieście, a do tego korzystać z tego wszystkiego, z czego nie mogą korzystać w dużych miastach, znaczy wyjść z domu, być w parku zabytkowym, pójść do lasu, popływać po naszym pięknym jeziorze. Wymienione są wszystkie szkoły. Ja chciałbym zwrócić uwagę tutaj na pewną rzecz. Miasto co roku przeznacza dodatkowe środki na prowadzenie zajęć pozalekcyjnych i w drodze takiego eksperymentu chyba, który nie jest ćwiczony nigdzie w Polsce, myśmy otworzyli wszystkie obiekty sportowe do późnego wieczora dla dzieci i młodzieży. Wszystkie kluby, które trenują dzieci i młodzież, mają dostęp do obiektów sportowych za darmo. Dofinansowujemy trenerów i instruktorów, którzy pracują z dziećmi. Dla odmiany też to jest pewne novum.
Praktycznie nie dopłacamy do sportu kwalifikowanego dorosłych, co stwarza, że tak powiem, też pewne napięcia, no ale nie można mieć wszystkiego. Ale za to doprowadziliśmy do czegoś takiego, że w tej chwili mamy to dokładnie obliczone, 34% młodych ludzi we wszystkich szkołach podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych trenuje jakiś sport, czyli jest gdzieś w jakimś klubie objętych w jakiejś sekcji sportem. W rankingach bezpieczeństwa miasto zajmuje stale właściwie albo pierwsze, albo drugie miejsce w województwie zachodniopomorskim. Mamy tutaj specjalny system monitorowania na WiMAXie, bardzo nowoczesny. Też jako pierwsi w Polsceśmy to wprowadzili. Kamery internetowe, które praktycznie objęły całe miasto. Doświetliliśmy przejścia dla pieszych i wiele innych rzeczy. No mam mało czasu, nie będę mówił. Cały ten bardzo ważnym elementem jest ta krytykowana Straż Miejska. Tą Straż Miejską między innymi utrzymujemy z fotoradarów, wcale się nie wstydzę tego powiedzieć, ale nie są to jakieś wielkie sumy, ale pieniądze są znaczone na poprawę bezpieczeństwa w mieście. No i co? A. Jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną, to jest druga taka tutaj nasz, że tak powiem, no, oczko w głowie. Też idziemy swoją drogą, którą nie wszyscy ćwiczą. Namówiłem starostę, abyśmy przekształcili szpital publiczny w niepubliczny. Stworzyliśmy spółkę, to znaczy stworzył pan starosta. Miasto wykupiło dobrowolnie w tej spółce udziały. Ma w tej chwili tych udziałów 27%. Poza tym żeśmy bardzo ściśle współpracujemy z oddziałami prywatnymi i stworzyliśmy coś w rodzaju nieformalnego konsorcjum zdrowia. Podczas gdy wszyscy narzekają na służbę zdrowia, ja nie słyszałem, szczerze mówiąc, w Szczecinku narzekań. Służba zdrowia jest na bardzo wysokim poziomie, szpital przynosi zyski. Na tyle dobrze ma się, iż rozbudowujemy w tej chwili szpital i dosłownie za miesiąc oddamy całe nowe skrzydło z lądowiskiem dla helikopterów na dachu. Jeżeli chodzi o sport i rekreację, no, jeżeli chcemy rozwijać turystykę, to musimy głównie oprzeć ją o turystykę sportową, ponieważ sanatorium to my nigdy nie będziemy przy dużym przemyśle. I tutaj pokazujemy te wszystkie obiekty, które mamy. Jest ich bardzo dużo. Tak jak powiedziałem, wszystkie absolutnie są otwarte dla dzieci i młodzieży za darmo. Takim naszym flagowym produktem jest najdłuższy w Europie wyciąg do nart wodnych. Jeżeli kiedyś pana prezydenta namówię, żeby tu jednak przyjechał latem, to może się, że tak powiem, przepłyniemy. <laughs> Ja próbowałem, nie jest to łatwe, ale nie jest niemożliwe.
Kolejnym takim elementem, który decyduje o jakości życia w mieście, jest to, aby była na wysokim poziomie kultura. Wydajemy bardzo duże pieniądze na kulturę. Stworzyliśmy samorządową agencję promocji kultury, która ma wiele zadań. Między innymi jest operatorem tego centrum konferencyjnego, w którym w tej chwili jesteśmy. Sprowadzamy różnego rodzaju przedstawienia teatralne. Powiedziałbym, naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Mamy też bardzo dobrą współpracę z Filharmonią, tutaj małą tak zwaną szczecinecką, opartą przede wszystkim o szkołę pierwszego i drugiego stopnia muzyczną. Chciałbym, żeby tak w każdym mieście relatywnie tyle osób słuchało muzyki, co w Szczecinku. Co miesiąc koncert Małej Filharmonii i 300 osób zapełnia widownię. To jest nasze centrum, w którym w tej chwili jesteśmy. Mała Filharmonia. Często koncerty odbywają się razem ze szkołą muzyczną z Neubrandenburga. Bardzo ścisła współpraca tych szkół. I jeszcze dosłownie parę słów, pewno się w 7 minutach i tak nie zmieściłem, ale to jest powód, dla którego pan prezydent do nas przyjechał, z czego się bardzo cieszymy. Wygraliśmy konkurs organizowany przez Towarzystwo Urbanistów Polskich pod auspicjami Związku Miast Polskich, ale przede wszystkim tutaj pod patronatem pana prezydenta. Dosyć niespodziewanie dla nas zostaliśmy laureatem ogólnopolskim w tej właśnie kategorii rewitalizacja przestrzeni miejskiej w zieleni. Myślę, że mimo żeśmy się nie spodziewali, to uważam, że nam się to należało, dlatego że naprawdę jest to piękny projekt. Przede wszystkim udało nam się coś, co wydawało się też takim Mission Impossible, to znaczy myśmy połączyli ten historyczny aspekt tego parku z funkcjonalnością, której oczekują mieszkańcy. To jest ulubione miejsce spacerów, to jest ulubione miejsce wypoczynku, chodzenia Nordic Walking, jak pan widział, biegania, jeżdżenia rowerem, ćwiczenia na tak zwanych zielonych salach, których mamy już w tej chwili w mieście aż 9, czyli ludzie ćwiczą, chodzą, jeżdżą rowerami, są zdrowsi i wszyscy korzystamy z uroków, jakie daje nam to miasto. Dziękuję panu prezydentowi bardzo za uwagę.
O zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego.
Szanowni Państwo, pan burmistrz łaskawie wspomniał nasz fragment rozmowy, gdzie ujawniłem, że rzeczywiście bardzo lubię i bardzo sobie cenię wizyty w miastach tej wielkości, w powiatach polskich. I Państwu powiem dlaczego. Nie tylko dlatego, że uważam, że to jest ta ważna część Polski, Ale również dlatego, że to jest świetne miejsce do obserwowania głębokości i jakości zmian, które zachodzą w Polsce. I rzeczywiście dawniej słowo prowincja było takie lekko podejrzane. Dzisiaj mamy przecież do czynienia z sytuacją przyspieszonego rozwoju i mniejszych ośrodków miejskich, jeśli są warunki, szczególnie w ramach tego kapitału ludzkiego odpowiednie. Widać, że tutaj są te warunki, widać to po rozwoju, po ogromnej ilości inicjatyw, po ogromnej ilości zrealizowanych marzeń o lepszym życiu i ciekawszym życiu właśnie w cudzysłowie tej Polski prowincjonalnej. Serdecznie więc Państwu wszystkim gratuluję, Panu Burmistrzowi, władzom samorządowym i wszystkim mieszkańcom tych osiągnięć. Oczywiście mamy świadomość, że one są możliwe dzięki szczęśliwemu splotowi okoliczności, które uczyniły Polskę nie tylko beneficjentem głębokich zmian ustrojowych, w tym na przykład samorządowych, zmiany ustroju, czy w ogóle budowy ustroju samorządowego, ale również beneficjentem funduszy europejskich, które pomagają nam realizować zamysł o przyspieszonym rozwoju, o większym tempie osiągania wyższych standardów życia pod każdym względem kultury, sportu, jakości życia, estetyki życia. I myślę, że będę starał się w miarę możliwości to kontynuować zasadę, że jeżeli gdzieś już jestem z powodu jakichś zajęć ogólnopaństwowych, tak jak dzisiaj byłem na poligonie drawskim, no to chcę wpaść też tam, gdzie widać ten właśnie rozwój, z którym możemy się po prostu razem cieszyć. Całkiem zwyczajnie. Proszę, pan burmistrz wspomniał o tym, że tu przede mną był Ulrich von Jungingen w zamierzchłych czasach, więc ja się zrewanżuję, proszę państwa, ale na Drawsku były bardzo poważne ćwiczenia Sojuszu Północnoatlantyckiego, gdzie też były wojska litewskie i też szły na skrzydle, więc ja sądzę, że to było w jakiejś mierze przypomnienie także zwycięstwa pod Grunwaldem, no, bo wygraliśmy na pewno, to jest poza wątpliwościami. Proszę Państwa, nie będę ukrywał, to jest zawsze szukam jakiejś okoliczności także uzasadniającej taką miłą wizytę. Ja wiem, że robię trochę kłopot, że to w ostatnim momencie pewnie władze się zastanawiały, dlaczego pan prezydent tu przyjeżdża. Okazało się, że przyjeżdża jako pierwszy prezydent, który tutaj odwiedził to miasto. Ja oczywiście Szczecinek znam z moich tutaj peregrinacji po Pomorzu Zachodnim, wcześniej także w Pile przecież byłem posłem, więc po sąsiedzku jeździłem w różne miejsca. Znam i te śliczne miejsca pełne niesłychanych uroków natury, i jeziora, i lasy, i rzeki. Płynąłem tutaj kajakami z moimi wtedy jeszcze małymi dziećmi, rzeką Różycą i Pilawą, aż Aż właśnie do Piły. Odwiedzałem Borne Sulinowo jako wiceminister obrony narodowej. Widziałem dramat tego miasta rozpadającego się, które wyglądało trochę jak gdzieś starohinduskie miasto w dżungli. A wiem, że jest postęp także i w tym Bornym Sulinowie, które jakoś się uratowało z tego kataklizmu, dzięki również kreatywności ludzi. I proszę Państwa, pomyślałem sobie, że warto skorzystać z pewnego pretekstu, jakim jest ta przyznana nagroda Państwu przez Towarzystwo Urbanistów Polskich, Związek Miast Polskich z tytułu mądrego zagospodarowania przestrzeni publicznej w tym obszarze, który jest związany właśnie z dbałością o nie tylko estetykę miejsca, ale o wydobycie walorów właśnie natury, przyrody, zieleni, parku. Serdecznie tego gratuluję. Dla mnie, nie ukrywam, że to jest także dobra okazja, żeby przypomnieć, że w tej chwili jest z inicjatywy prezydenta jest ustawa o krajobrazie polskim. I już dochodzą różne głosy, gdzieś tam widać, krążą jakieś osoby, które mają po prostu zwykły interes w tym, aby nic nie zmienić w tym, co dzisiaj jest. W tym, co dzisiaj decyduje o tym, jaki mamy krajobraz, ale nie zabezpieczając tego krajobrazu jako dobra wspólnego na przyszłość. I właśnie tu w Szczecinku, który powiem, no od Pana Boga dostał przepiękne tereny dookoła, niesłychanie atrakcyjne. Chciałbym zaapelować także do polskich parlamentarzystów, bez względu na to, jaką opcję polityczną reprezentują, o zgodną pracę na rzecz zbudowania ustawy, która by pozwoliła nam uratować wartość niesłychaną, jaką jest relatywnie mało przekształcony krajobraz Polski, mało przekształcona natura, która tu otacza między innymi Szczecinek. Apeluję o to, że jeśli ktoś ma pomysł, jak lepiej rozwiązać, jak mocniejsze rozwiązania wprowadzić, które by chroniły krajobraz przed niechlujstwem reklamowym, przed jakimiś dominantami architektonicznymi, które są dzikie w takim krajobrazie, to niech to proponuje, ale oby nie stało się tak, jak się działo do tej pory, że mówiąc bardzo wiele, mając pełne usta daleko idących deklaracji o miłości dla krajobrazu, dla natury, tak na końcu zawsze się utrącało w polskim parlamencie różne rozwiązania ustawowe, które po prostu nie wychodziły albo z podkomisji, albo z komisji, albo w ogóle z parlamentu. Chciałem serdecznie poprosić wszystkich parlamentarzystów, żeby wznieśli się w imię wspólnoty interesu, jakim jest obrona polskiego krajobrazu, ponad wszystkie naturalne, zrozumiałe w demokracji podziały partyjne i aby pozwolili zaistnieć ustawie, która by chroniła polski krajobraz, polską przestrzeń publiczną w stopniu jak najwyższym.
Po trzecie chciałem powiedzieć, że to też dobre miejsce jest Szczecinek, żeby przypomnieć o tym, że w przyszłym roku będziemy mieli 25-lecie zagospodarowania polskiej wolności i że serdecznie zachęcam, aby także i tej wielkości miasta, tej wielkości, tak ambitne także i społeczności lokalne zdobyły się w stopniu jak najbardziej możliwym do refleksji nad tym, co udało się nam osiągnąć przez te 25 lat. Proszę Państwa, jestem pewien tego, ale chciałbym, żeby to Państwo sami sobie udowodnili, a nie ja. Ja jestem tego na 100% pewien, że nigdy za czasów społeczności polskiej tutaj w Szczecinku tak bujnego rozwoju, tak daleko idącego rozwoju nie było. To dotyczy i Szczecinka, ale dotyczy całej Polski już nie w wymiarze 50 lat powojennych czy 60 lat powojennych, ale w skali Polski to dotyczy tysiąclecia. Warto, żebyśmy sami sobie pokazali w przyszłym roku, ile udało się nam zrobić. Ile udało się nam zrobić, osiągnąć pracą poszczególnych ekip samorządowych, rządowych, parlamentarnych, poszczególnych prezydentów. Ile się udało zrobić w ramach wspólnoty narodowej. Nam samym jest to bardzo potrzebne, żebyśmy uwierzyli we własne siły, żebyśmy uwierzyli również w to, że i na przyszłość możemy bardzo wiele zrobić, jeżeli będziemy szukali zgody. Wiem, że tu jest zgoda nie taka częsta i powszechna między miastem, powiatem, i że to jakoś też sprzyja rozwojowi miasta. Więc bardzo serdecznie Państwa zachęcam do jak największej, głębszej refleksji nad 25-leciem, ale również jak najdalej idącej dumy ze wspólnych osiągnięć tego całego okresu. I życzę Państwu dalszych sukcesów w ramach następnej też perspektywy finansowej Unii Europejskiej i w ramach następnych ambitnych wyzwań, które stoją przed Szczecinkiem, przed wszystkim z Państwa. Serdecznie więc dziękuję. Jeżeli o czymś zapomniałem, to proszę wybaczyć sobie w trakcie jeszcze coś tam układałem w głowie jadąc tutaj. I chciałem może zaraz jeszcze jedną sprawę miałem do Państwa, no ale to może w trakcie gdzieś tam sobie przypomnimy jeszcze. Serdecznie dziękuję. A wiem, no proszę wybaczyć za porę, w której jestem. Mam świadomość, że połowę z tych walorów Szczecinka jest niedostępna dla moich oczu. Państwo to znacie na co dzień. Ja wiem, że pora jest taka, że nie widać i piękna budynków odremontowanych w stopniu wystarczającym, że nie widać witraży w ratuszu pięknych, że pewnie nie mogę docenić nawet walorów tego parku, ale obiecuję Państwu, że jeszcze raz przyjadę, że panie burmistrzu, żeby było jasne, że prezydent Polski był częściej od Ulrika von Jungingena w Szczecinku.
Dziękujemy, panie prezydencie, za te mądre słowa. Na pewno zapadną one głęboko w pamięci mieszkańców Szczecinka. Na tym, szanowni państwo, zakończyliśmy oficjalną część dzisiejszej uroczystości. Dziękuję serdecznie mediom za tak liczne przyjęcie. Polecając się łaskawej pamięci nie tylko przy tak spektakularnych okazjach, zawsze jesteście u nas mile widziani, a pana prezydenta i wszystkich gości zapraszamy na skromny poczęstunek.